Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj bardzo ciekawy film o gruszce, ponieważ większość grusz choruje na rdzę gruszy, ale nie wszystkie. Dzisiaj chcę Wam właśnie to pokazać. Rdza gruszy to bardzo groźna choroba, nawet mimo oprysku może wystąpić, by trzeba było to pryskać z kilka razy, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, że jej nie będzie. Natomiast większość grusz niestety na to zapada. Tutaj mamy właśnie taką gruszeczkę i chcę Wam pokazać alternatywę. Alternatywę, czyli gruszę azjatycką. I tam jest ta grusza, która ma rdzę gruszy. Natomiast jest tutaj grusza, która tej rdzy nie ma. Zobaczcie sobie na te liście. Grusza azjatycka, alternatywa dla gruszy zwykłej. Oczywiście ma ona inny smak, ma ona inny kształt owocu. Zaraz Wam pokażę, bo tutaj jest jedno takie drzewko, akurat w tym roku zero plonów, ale na innych mam dosyć obfite. I to jest drugi rok ich uprawy. Te gruszki nie były pryskane niczym. I zobaczcie sobie, jak ładnie wyglądają. Zdarzają się jakieś plamki ale generalnie to wygląda to bardzo dobrze. No i jestem teraz w innym miejscu, może to tutaj dziwnie wyglądać, <laughs> ponieważ tu pod spodem mam kabaczka, o, takiego wielkiego byka. Akurat mi tutaj wszedł, tutaj już go sobie zostawiłem, zrobiłem mu taki daszek, żeby tam woda tak nie leciała. Natomiast tutaj jest grusza, to nie jest jabłko. Mnóstwo osób myśli, że to jest jabłko, natomiast to jest grusza azjatycka odmiany Shinseiki. O ile tutaj jest wszystko dobrze, bo też aż tak się na tych odmianach nie znam. Zobaczcie sobie, taka tutaj piękna gruszeczki. O, piękne gruchy. Jest ich dosyć sporo. Kilkanaście sztuk, a dopiero drugi rok uprawy. W pierwszym roku nie pozwoliłem mi zaowocować. Ja zawsze tam rwę kwiatki w pierwszym roku uprawy. Zobaczcie sobie, piękne gruszeczki. No i można by rzec, że to jest świetne rozwiązanie, coś niesamowitego, kupowanie gruszy azjatyckiej. Jednak może być pewien minus, a minusem może być to, że po prostu taka gruszka może nam nie smakować. Mamy wiele odmian, ja też nie jestem tutaj ekspertem w tych gruszach azjatyckich. Mam 4 odmiany, natomiast jest tych odmian jeszcze więcej i warto by sobie jakoś samemu popróbować, co oczywiście jest trudne, bo mało kto ma takie gruszki. Natomiast można sobie wziąć w ciemno jedną, dwie gruszki i zobaczyć po prostu, czy nam to zasmakuje, bo wiadomo, jakieś tam klapsy czy coś, no to są wspaniałe w smaku, przynajmniej dla mnie. A tutaj mamy niewiadomą, ale niewiadomą, która nie jest chora. A to jest bardzo duży plus, bo tam ciągle rdza gruszy, trzeba pryskać ten w większości przypadków. Tutaj natomiast jest naprawdę bardzo dobrze. Ale nie jest niestety idealnie, bo mam odmianę gruszy azjatyckiej, która choruje. Zobaczcie sobie na te listki. Ona jest też drugi rok. No ma jakieś tam... O, spadła mi jedna grucha, ale to ten, dobra. Ma jakieś tam plony, zobaczcie sobie. Jest ich tam kilka sztuk.
Nie wiem, z 8 chyba, coś koło tego, ale te liście no, są niepokojące. Nie pryskałem, tak jak mówię, niczym. I to jest odmiana, jeśli byście chcieli wiedzieć, nisieki. <laughs> I to jest odmiana, jeśli byście chcieli wiedzieć, nisiejki. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, natomiast tutaj mam następną gruszeczkę. Jedna gruszka spadła, wygląda ona tak. Tutaj jest odmiana Hayatama. Zobaczcie sobie na gruszeczki. O, dzisiaj sobie zjem. Generalnie no to już tam część wyzbiorę, część będzie po prostu leżała i za jakiś czas właśnie sobie je będę się nimi zajadał. Najlepiej prezentuje się grusza w tej chwili odmiany Shinseiki. Tutaj już sobie coś zbiorę, za chwilę będą większe zbiory, ona powinna wydać właśnie tak na przełomie sierpnia i września, o ile dobrze sobie przeczytałem. Mamy różne odmiany gruszy azjatyckiej, ale generalnie no to charakteryzują się one dosyć dużą odpornością na choroby. I to nie tylko, że wiecie, teraz ja wam pokazuję, ale wiele osób już tam w moim kręgu miało takie i naprawdę to dosyć dobrze wygląda. Tak jak mówię, mamy wiele odmian, ale generalnie polecam wam sobie spróbować, kupić sobie takie ze dwie i zobaczyć właśnie, czy nam będzie smakowało, czy nie. Może wygląd tej gruszki, konkretnie tej, no nie jest jakiś zachęcający, ale smak jest bardzo dobry, słodziutki, dużo wody. Te gruszki właśnie tak często mają, że mają dużo wody i są bardzo dobre w smaku. Delicja. Iwona teraz testuje smak tych gruszek. Jak tam?
Soczyste i słodkie. Mój faworyt ta.
No, dla mnie też ta jest najsmaczniejsza, najbrzydsza, <laughs> a najlepsza. Mówię, tutaj trzeba sobie skosztować, bo nie zawsze nam to do gustu przypadnie. One są dosyć słodkie, soczyste. Według mnie bardzo dobre w smaku. Polecam więc serdecznie spróbować sobie uprawę gruszy azjatyckiej, nie tylko ze względu na zdrowotność, bo przede wszystkim tutaj o smak chodzi, żeby to nam smakowało. Spróbujcie sobie, czy wam będzie smakować. Dla nas faworytem jest właśnie ta i ta. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Teraz do końca września są bardzo dobre promocje, więc serdecznie właśnie zachęcam na infouprawa.pl i na Allegro. Polecam też zasubskrybowanie mojego kanału oczywiście i ocenę tego filmiku. Pozdrawiam.